Hej! Wirgliusz witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Rocket Knight Adventures. I tutaj, moi drodzy, plansza siódma. Na szczęście pod koniec ostatniej planszy zostało nam zwrócone całe życie, a siódmy poziom rozpoczynamy starcie z baronem Świńskiego Imperium i naprawdę zapomniałem, jak się nazywa, inaczej pewnie użyłbym jego imienia. Baron ten ma, no cóż, akurat popisał się swoim atakiem. To jest naprawdę jego jedyny atak. I widzicie? Wow! Po tym jak go pokonamy, porzuca on swój sejmitar, okazuje się bowiem, iż jest on robotem i musimy zmierzyć się teraz z jego, powiedzmy, formą a la Terminator. Wow, ledwo to przeżyłem. Czyli po pierwsze, rozpoczynamy planszę siódmą od razu z miejsca starciem z głównym antagonistą. Co może być po tym? Nie wiem. Koniec gry. Będziemy musieli strzelić do niego srebrną strzałą, wziąć resztki Triforce'a, uratować naszą księżniczkę i wysłuchać całkiem ciekawej melodyjki. A i uważajcie, ponieważ rakietowa szarża, którą tutaj wykonuję, nie jest przypadkowa. Przeciwnik ten, właściwie szczątki tego przeciwnika mogą was dotkliwie zranić. Miejcie to proszę na uwadze. No i jest to kolejny boss w starciu, z którym nie używam podstawowych ataków. To z racji tego, że przez większość czasu znajduje się on wysoko w powietrzu i używanie normalnych ataków przeciwko niemu byłoby stosunkowo kłopotliwe. Ale pokonaliśmy robotycznego władcę Imperium. Miał on chyba, zdaje się, kilka zapasowych ciał, które teraz nas gonią. Au, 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 nie chcę. Na szczęście rakietową szarżą możemy przez nie przeniknąć, co nam się tutaj niezwykle, niezwykle przyda. I Sparkster jest poważny jak nigdy. Albowiem zmierzymy się teraz z Axelem Gearem, naszym podwładnym. Właściwie teraz jest, teoretycznie powinien być teraz naszym podwładnym, ale wcześniej to on właśnie dotkliwie zranił opiekuna Sparkstera, kapitana rakietowych rycerzy. I nie jestem pewien, w instrukcji nie było o tym słowa, nie było o tym wspomniane nawet słowem, ale wydaje mi się, że Axel Gear był najlepszym rakietowym rycerzem. No wystarczy zobaczyć, co on robi. Widzicie, on nie musi wcale swojej rakietowej szarży ładować tyle, co my. Może korkociąg wykonać, kiedy tylko mu się żywnie podoba. Czyli ma znacznie lepsze techniki niż biedny Sparkster. Na szczęście jednak możemy go pokonać właśnie w ten sposób, jeżeli będziemy omijali jego korkociąg i atakowali tylko i wyłącznie podstawowymi atakami. Nie atakujcie go rakietową szarżą. Tylko i wyłącznie podstawowymi atakami powinniśmy wymusić na nim tą, a nie inną sekwencję ruchów. Wow! I później spróbuje on najzwyczajniej w świecie zniszczyć statek, na którym się znajdujemy. Oj, nieładnie, Axel, powinieneś nauczyć się przegrywać. Tak, i to wszystko się troszeczkę przedłuży, głównie dlatego, że nie planowałem tej śmierci. A, i nie jestem pewien, czy to zauważyliście, ale to jest prawdziwa walka na miecze, ponieważ Axel może parować nasze ataki, tak samo jak my możemy parować ataki Axela. Oczywiście tyczy się to tylko i wyłącznie sonicznego cięcia, ale mimo wszystko. Musicie również uważać, ponieważ Axel Gear po opuszczeniu ekranu będzie próbował wjechać korkociągiem bezpośrednio w was. I starajcie się atakować go ustawicznie, ponieważ jeżeli dacie mu szansę, Axel po prostu przejedzie swoim korkociągiem po ziemi, zupełnie jak to zrobił w tej chwili. Może nie zniszczy przy tym statku, ale może zadać wam dotkliwe, dotkliwe obrażenia. I tutaj możecie po prostu używać normalnego ataku. Soniczne cięcie powinno okazjonalnie dosięgnąć Axela. Jeżeli chcecie wykończyć go bardzo, bardzo szybko, to polecałbym wam po prostu ustawienie się w tym miejscu i atakowanie. W tej fazie natomiast, ponieważ tak, Axel Gear nie da sobie w kaszę dmuchać i ma aż 3, a nie 2, jak inni bossowie fazy.
W tej fazie będzie próbował zepchnąć was w kosmiczną przestrzeń przy użyciu własnej rakietowej szarży, korzystając z tego, że jego rakietowy plecak jest znacznie, znacznie lepszy niż rakietowy plecak Sparkstera i pomaga... Nie! Axel! Nie! Ech, dobra. Trudno. I pomaga mu fruwać sobie w przestrzeni kosmicznej nawet bez użycia jakichś dziwnych czarów. Nie, szczerze mam nadzieję, że Axelowi nic nie jest. Mógłby odkupić swoje winy, mógłby spróbować odkupić swoje winy. Chodzi o to, że Axel wydaje się być ciekawą postacią. Chętnie zobaczyłbym Axela chociażby w następnej części, która istnieje, a w którą jeszcze nie grałem. I tutaj nie obawiajcie się, po prostu pędźcie przez te świnie, dajcie się uderzyć ile razy tylko chcecie, nie zawracajcie sobie gitary atakowaniem ich. Naprawdę chciałbym zobaczyć Axela w innych grach i mam nadzieję, że nie zginął. Zwróćcie uwagę na te rzeczy, ciężko mi to nazwać sprężynami, znajdujące się na podłodze. Może to są sprężyny, wydaje mi się jednak, że jest to urządzenie zmniejszające grawitację albo coś w ten deseń i chociaż jesteśmy w przestrzeni kosmicznej, więc może w tych pomieszczeniach grawitacja nie jest tak dobrze utrzymana, sztuczna grawitacja nie jest tak dobrze utrzymana jak w innych. Naprawdę nie mam bladego pojęcia. Chodzi tylko o to, że skaczemy znacznie wyżej, opadamy trochę wolniej, ale nasza rakietowa szarża wcale dalej nas nie wynosi. Jest to jednak nowa mechanika, do której powinniście się przyzwyczaić, albowiem będziecie musieli jej używać przez cały czas trwania walki z cesarzem Świńskiego Imperium. Owszem, moi drodzy, widzicie, okazuje się, że cesarz Świńskiego Imperium był robotem i zdążył on przed swoją domniemaną śmiercią, że tak się wyrażę, zgrać swoją pamięć na komputer pokładowy, na główny komputer pokładowy Świńskiej Gwiazdy. I teraz odłączył on jeden segment i próbuje nas po prostu zgnieść. Jedynym słabym punktem komputera pokładowego jest to berło, które cesarz wystawia od czasu do czasu. Wystawione ono może być przez którykolwiek otwór, jaki tutaj widzimy. Czyli może pojawić się raptem w 8 różnych miejscach, miejcie to na uwadze. Z tych otworów jednak mogą również wypełznąć, że tak się wyrażę, inne elementy służące do ataku i będziemy musieli po prostu te ataki omijać. Jak sami widzicie, nie jest to specjalnie skomplikowane, jednak starcie jest stosunkowo długie, dlatego nie możecie po prostu pozwolić sobie, nie możecie sobie po prostu pozwolić na zbyt częste uderzanie się, jak ja to właśnie w tej chwili robię. Dobrą informacją jest to, że nie musimy wcale powtarzać starcia z Axelem Gearem. Jeżeli zginiemy przy tym bossie, powtarzamy po prostu starcie. Powtarzamy po prostu starcie z cesarzem Świńskiego Imperium. W tej formie oczywiście, czyli z komputerem pokładowym. I naprawdę normalnie idzie mi znacznie, znacznie lepiej. Powinienem wziąć się w garść. Chociaż mam jeszcze 5 żyć. Mówiłem, że gra nie jest aż taka trudna. I przechodzimy do drugiej fazy. Teraz mamy trochę trudniej, ponieważ komputer będzie próbował uderzyć nas jednym ze swoich laserowych pejczy, a berło cały czas znajduje się na górze. Musimy wykonać karkołomny skok, starając się tych pejczy uniknąć i trafić... Wow! I trafić berło, które od czasu do czasu pozycję zmienia, więc musicie mieć to również na uwadze. Wow! No i widzicie? Niestety dałem się pokonać. I muszę powtarzać całe to starcie od początku. Wiecie co, normalnie bym to wyciął, ale jest to walka z ostatnim bossem, dlatego... Nie, daruję sobie. Walki z bossami zazwyczaj zostawiam, szczególnie z ostatnimi. No jak się będę dawał znowu uderzać podczas pierwszej banalnej fazy, to na pewno nie pójdzie mi lepiej. Straciłem już 2 serduszka, nie za dobrze. Nie obawiajcie się jednak, Sparkster to prawdziwy zuch na schwał, chłop na schwał, opos na schwał i znowu dałem się zgnieść. 3 serduszka poszły! Ta część starcia dłuży się zdecydowanie najbardziej, ponieważ o ile w innych berło jest non-stop widoczne i trudność polega tylko i wyłącznie na dostaniu się do niego, nie narażając się, przepraszam, na ostrzał, to tutaj musimy cierpliwie przeczekać wszystkie próby zaatakowania Sparkstera. Nie wiem, być może twórcy po prostu chcieli przygotować gracza na to, co będzie go czekać. Być może ma być to taki test sprawności. Nie wiem.
Test cierpliwości. Widzicie, ogólnie zaatakowanie tego przeciwnika normalnym atakiem, po prostu naszym mieczem jest jak najbardziej możliwe. W końcu już to robiłem. Ach, ale jestem przyzwyczajony do używania rakietowej szarży i właśnie w ten sposób mam... Sekundę. No, nie swędzi. I właśnie w ten sposób mam zamiar go pokonać. Opa, szlak. No i berło oczywiście. Nie powinienem tego nazywać berłem, a raczej przyciskiem, słabym punktem. Ale czy ja wiem, to było pierwsze, co wpadło mi do mojej niestety trochę ograniczonej głowy. <laughs> I dlatego będę tak ten przycisk, tą wajchę, ten słaby punkt berłem właśnie nazywał. Jeżeli jednak wszystko pójdzie po mojej myśli, to już niedługo, albowiem znowu nie trafiłem. Szlak! <laughs> No. Dwa serduszka to naprawdę niewiele, jeżeli znowu uda mi się stracić kolejną szansę w starciu z tym przeciwnikiem, to umówmy się, że spotkam was przy tej fazie, na której zakończyłem starcie, żeby po prostu wam się za bardzo nie nudziło, dobrze? Ostatni cios, mój i jego. I ja przegrałem. Czyli to był ostatni cios ostatniej fazy i właśnie przy ostatnim ciosie ostatniej fazy was spotkam. <laughs> Tak się akurat złożyło śmiesznie. Co za matka. Okej, cięcie. Okej. Zostały mu dwa ciosy, to jest ostatnia faza ponownie i pragnę zauważyć, że za każdym ciosem ten boss nie ma życia, musimy go po prostu uderzyć. Au, wow, wow, wow! Machnąłem się! Że ten boss nie ma życia, musimy go po prostu uderzyć wystarczającą ilość razy i będzie po nim. Widzicie? I tak oto właśnie główny komputer świńskiej gwiazdy został pokonany przez Sparkstera. I świńska gwiazda eksploduje. Dobrze, że akurat wyeksplodowała nam wyjście na zewnątrz, akurat do teleportu, który był oddzielony od reszty statku. Jaki był jego sens? Ha! I teleport akurat prowadził do ostatniej kapsuły ratunkowej. Co taki poważny jesteś? Ciesz się!
Widzicie, nie dość, że udało nam się zniszczyć świńską gwiazdę, to nawet udało nam się znaleźć kapsułę ratunkową. W przeciwieństwie do Sonika, który po zniszczeniu jajecznej gwiazdy musiał po prostu sam spadać. Czy to była druga kapsuła ratunkowa? A być może Axel jednak ocalał. No, ja nie miałbym absolutnie nic przeciwko. Odpowie za swoje zbrodnie. O kurczę, widzicie? Nawet przejmujemy kontrolę nad... Wow! Dziękuję bardzo! I nie możemy atakować. Jesteśmy absolutnie bezbronni? No, jesteśmy bez broni i bezbronni. Nie jesteśmy w stanie atakować, nie jesteśmy w stanie zrobić absolutnie nic, tylko i wyłącznie unikać ataków monitora głównego komputera świńskiej gwiazdy, który cały czas ma zainstalowany w sobie program, pamięć tego świńskiego cesarza. Wiecie co, gdybym pamiętał jego imię, to zapewne bym go używał naprawdę. Albo nazywałbym go po prostu Ganonem. I za każdym razem, kiedy świński cesarz będzie chciał zaatakować nas samym sobą, skieruje się albo w prawo, albo w lewo, nigdy na środek, więc to powinno być całkiem nieźle. No nieźle, spalamy się w atmosferze i goni nas rąbnięty robot. Nie, czekaj. No jasne. Wiecie, czego nie mają monitory, a kapsuły ratunkowe tak? Osłony termiczne. Ha, ha. Tak więc, moi drodzy, był to faktyczny ostatni boss gry Rocket Knight Adventures. Jeżeli gramy na poziomie łatwym, to starcie nie ma miejsca. Widzimy tylko, jak Sparkster trafia bezpiecznie na planetę. Tej scenki również nie ma. Wiecie co? Ja po prostu wam pokażę. Zrobię nie serię, a long play, czy też gameplay. Nie, nie, nie gameplay, tylko walkthrough właśnie z Rocket Knight Adventures na łatwym poziomie i będzie. I nie wiem, najwyraźniej wróciliśmy po księżniczkę do fortecy. Odstawiliśmy ją zabiedzonemu, zamartwionemu ojczulkowi i nie zaakceptowaliśmy żadnej nagrody. Odlecieliśmy w siną dal, zanim jeszcze zdołali nam cokolwiek zaproponować. Sparkster, prawdziwy bohater.
No! I oto właśnie była gra Rocket Knight Adventures. Jak już wspominałem, planuję wrzucić jeszcze long play z łatwego poziomu, bez żadnego komentarza. Jeżeli będziecie zaciekawieni różnicami, możecie sobie tą grę obejrzeć. Jeżeli nie, to nie. To będzie tylko taki mały bonus. Widziałem już na polskim YouTubie, że tak się wyrażę, long play jest jeden właściwie long play z tego, na łatwym poziomie, ale było temu, że osoba, która to nagrywała, non-stop używała save state'ów, non-stop grę zapisywała, non-stop grę wczytywała. Nie mówię, że to jest coś nagannego, ale muszę przyznać, że w przypadku platformówek mnie to ociupinkę razi, przynajmniej kiedy oglądam. Więc ja postaram się wrzucić nagrać to wszystko jednym ciągiem, wrzucić, żeby było. Gra naprawdę niewiele się różni, bossowie zadają zdecydowanie mniej obrażeń. Mniej obrażeń również, zdaje się, są w stanie na siebie przyjąć. Nie ma tego ostatniego bossa, jak już wspominałem. Jest troszeczkę inne zakończenie i tyle. I naprawdę muszę przyznać, że nie pogniewałbym się, gdyby Sega Genesis Mega Drive zaproponowała nam jakiś obrazek prócz tego na zakończenie. Wiem, że to nie była zbyt długa gra, ale też chyba nie proszę o zbyt wiele. No bo no fajnie jest patrzeć sobie tak na Sparkstera przemierzającego przestworza bez swoich gogli, pragnę zaznaczyć. I trochę jak w Megamanie dwójce. Nie, nawet nie to. W Megamanie dwójce przynajmniej widzieliśmy, jak zmieniały się pory roku i kolor stroju Megamena, kolor zbroi Megamena. Może troszeczkę jak w Mitsu Megatoru. Nie, sekundę, sekundę. Troszeczkę pobiegaliśmy z tą naszą dziewczynką, a później po prostu szliśmy w kierunku płonącego Tokio. To wciąż nie wiem, co to było. Zachód słońca? Mniejsza z tym. Konami dziękuję nam za grę, a ja dziękuję wam za oglądanie. Śmiało mogę również powiedzieć do usłyszenia w kolejnej serii Zagrajmy w cokolwiek miałoby to nie być. Gratulacje! Wypróbuj bardzo trudne ustawienie. Dobra, zobaczmy. Zanim jeszcze zakończę serię, zobaczę, co to jest. Przepiszę ten kod. D6U 2D2. Okej.
I... Opcje. Bardzo trudne. Jedno życie, jedna kontynuacja. Przepysznie. I wciąż nie jestem do końca pewien, o co chodzi z tym kodem. Nie mam żadnych... A! Nie. Dobra, nie mam pojęcia, o co chodzi z tym kodem. Nie, nie zacząłem gry. Po prostu demo. Demo się samo wprasza. Rozpocznijmy grę. Zaatakujmy jednego przeciwnika. Dobrze, intro się niczym nie różni, jak widzę. Z tego, co się orientuję, nie ma żadnego dodatkowego zakończenia po przejściu gry na bardzo trudnym poziomie. Jest chyba jeszcze super trudny poziom, ale ten możemy... Dostęp do tego możemy uzyskać tylko i wyłącznie za pomocą kodu, więc nie chce mi się naprawdę tego pokazywać, sam nigdy tego nie widziałem. Okej, przeciwnicy przyjmują tyle obrażeń, ile przyjmowali, a my od przeciwników? Dobrze, Jeep tyle samo i... Wow, 3 serduszka! Fuf! Wariactwo! O, teraz mi się przypomina tamte trudne ustawienie w Castlevanii. Nie miałem bladego pojęcia, o co chodzi, dlaczego nagle... A ile ten mi zabierze? 1,5! Porąbało chyba. Pamiętam, zastanawiałem się, dlaczego nagle moja postać jest taka słaba, skoro udało mi się pokonać zakichanego Drakulę. A to się okazało, że było to podobne trochę do świata wow drugiego w Super Mario Bros. I po prostu wszyscy przeciwnicy... Wszyscy przeciwnicy byli silniejsi, zabierali nam więcej życia, mieli więcej życia. I tak, to też była gra od Konami. A w kontrze chyba nie ma czegoś takiego. A to jest najbardziej znana gra Konami. No tak, nie mam zamiaru wam pokazywać, jak przechodzę tą pierwszą planszę, więc myślę, że po prostu... Wiecie, co zrobię? Pokażę wam ekran końca gry, ok? W końcu przeciwnicy zadają całkiem sporo obrażeń. Mamy tylko jedno życie i jedną kontynuację, więc utrata tego wszystkiego...
Super. Nie będzie trwała zbyt długo. Naprawdę nie pamiętam, kiedy ostatni raz musiałem skorzystać z kontynuacji, dlatego też nie pamiętałem, jak to wszystko wygląda. Kiedy najeżdżamy na tak, mamy taką dosyć wesołą, raźną melodyjkę, a kiedy najeżdżamy na nie, Sparkster jest smutny i w ogóle nie wie, co robić. Ja za to wiem, co robić, nie chcę dawać się uderzać tym świniom, tylko idę do bossa, on będzie mi zabierał aż 3 serduszka. No i całkiem nieźle. Ostatnie życie, ostatnia kontynuacja. I mamy ekran końca gry. W takim razie mogę śmiało powiedzieć, że seria jest zakończona w 100%, nie miałem nic innego do pokazania. I teraz już naprawdę. Do usłyszenia w kolejnej serii Zagrajmy w cokolwiek miałoby to nie być. Póki co jednak trzymajcie się wszyscy ciepło. Cześć! Konami.